Ile znasz osób z A D H D, które mają problem z alkoholem, jedzeniem, używkami, grami, pornografią czy hazardem? Ja znam dużo i zawsze słyszę to samo. Tylko przy tym mój mózg się uspokaja. Mózg A D H D desperacko szuka dopaminy i spokoju, tego, czego brakuje mu od urodzenia. I kiedy znajduje coś, co działa, nie potrafi z tym skończyć. Kiedyś podczas nocnej rozmowy z kumplem padły takie słowa. Odkąd gram i palę, wreszcie mam ciszę w głowie. szesnaście godzin dziennie przy kompie, ale przynajmniej nie myślę. Co kilka miesięcy tracił pracę. Dziś porozmawiamy o tym, o czym w polskiej społeczności A D H D mówi się mało. O tym, jak łatwo wpaść w pułapkę, myśląc, że jest rozwiązaniem. O tym, dlaczego myśliwy, który jest w nas, nie zna słowa umiar. I o tym, że wyjście istnieje, choć nie tam, gdzie byśmy go szukali. Będzie niewygodnie, bo wszyscy wolimy udawać, że mamy to pod kontrolą, ale naszym obowiązkiem jest zmierzyć się z prawdą, zanim kolejny z nas zginie w ciszy, wstydząc się przyznać, że A D H D czy nałogi wygrały. Więc jeśli kiedykolwiek wpadła ci do głowy myśl, tylko dzięki temu czuję się normalnie, posłuchaj, to może cię uratować. Zacznijmy od podstaw. Dlaczego osoby z A D H D tak często wpadają w pułapkę uzależnień? Wyobraź sobie, że żyjesz z radiem w głowie, które non-stop przeskakuje między stacjami. Szum, chaos, milion myśli na sekundę. I nagle znajdujesz przycisk wycisz. Pierwszy raz w życiu. Cisza, spokój, normalność. Pewnie jak się domyślasz, kusi, żeby wcisnąć go ponownie. Problem w tym, że mózg A D H D nie zna słowa wystarczy. Jeśli trochę jest dobre, to więcej będzie lepsze. A jeszcze więcej? Na pewno jeszcze lepsze. Do tego dochodzi nasza impulsywność. Zwykła osoba pomyśli, może nie powinienem. My, my już działamy. Konsekwencje? Przemyślimy je później, albo nie przemyślimy. Kolejną rzeczą jest self medication. Brzmi profesjonalnie, prawda? W rzeczywistości to desperacka próba bycia normalnym. Kawa pomaga mi się skupić. Papierosy mnie uspokajają. Po alkoholu wreszcie mogę zasnąć. Przy grach nie myślę o niczym innym. I wiesz co? To często działa. Na początku. Dlatego jest tak niebezpieczne. Znajdujesz coś, co faktycznie pomaga. Wreszcie możesz funkcjonować jak inni. Wreszcie chaos w głowie cichnie. Problem? Tolerancja. Jedna kawa staje się pięcioma. Godzina grania przeradza się w noc. Piwo wieczorem zastępuje butelka czegoś mocniejszego. A ty? Ty dalej gonisz ten pierwszy raz, kiedy przyszła ulga. Właśnie tu jest pułapka. Mózg A D H D pamięta. Pamięta, że coś zadziałało i będzie do tego wracać. Znowu i znowu. Nawet gdy już dawno przestanie pomagać. Nawet gdy zacznie niszczyć. Bo dla mózgu, który całe życie szuka dopaminy i spokoju, znalezienie czegoś, co daje jedno i drugie, to jak znalezienie świętego grala. Tyle, że ten gral bywa zatruty. Najgorsze jest to, że zaczyna się niewinnie. Zawsze. Nikt przecież nie planuje uzależnienia.
Pewnie pierwsza twoja myśl to alkohol lub narkotyki. Jednak pułapek jest więcej. Niektóre wyglądają całkiem niepozornie. Zacznijmy od tego, co jest społecznie akceptowalne. Gaming. Przecież wszyscy grają. Tak, ale nie wszyscy grają szesnaście godzin non-stop. Nie wszyscy zapominają o jedzeniu, śnie, pracy. Dla mózgu A D H D gra to idealny dopalacz. Ciągłe nagrody, zero nudy, totalne pochłonięcie. Sam byłem w tym bagnie. Tylko jeszcze jedna mapa. I nagle niebo za oknem zaczynało się rozjaśniać. Światło dawało jakieś dziwne poczucie dyskomfortu. Ostatni mecz. I weekend znikał. Ale przynajmniej nie myślałem o niczym. Wszystko w ramach mojej ucieczki. Dziesiątki tysięcy godzin, których nikt nigdy mi nie zwróci. Czasem mówię pół żartem, pół serio, że przegrałem sporą część swojego życia. A słowo przegrałem w tym przypadku ma podwójne znaczenie. Media społecznościowe? Jedna z gorszych pułapek zastawionych na ludzkość. Niekończący się scroll to czysta dopamina. Nowy post, nowy like, nowy filmik. Mózg A D H D jest w siódmym niebie, aż do momentu, gdy zdajesz sobie sprawę, że minęło sześć godzin, a ty nie pamiętasz ani jednego filmu. Czy to nie zastanawiające? Mnóstwo informacji, a w głowie nic. Jedzenie. To chyba najbardziej podstępna pułapka, szczególnie dla kobiet z A D H D, bo jedzenie jest wszędzie. Jest normalne, społecznie akceptowalne. Nikt nie patrzy krzywo, gdy sięgasz po czekoladę. Ale dla mózgu A D H D słodycze to szybki zastrzyk dopaminy. Stres? Czekolada. Nuda? Chipsy. Smutek? Lody. I nagle jedyny sposób radzenia sobie z emocjami to kolejna paczka czegoś. Znałem kobietę z A D H D, która mówiła, jak jem, to nie myślę. Kiedy coś żuję, gryzę, mój mózg się uspokaja. Przytyła dwadzieścia kilo w dwa lata. Nie z braku wiedzy o zdrowym żywieniu. Z braku innych sposobów na wyciszenie chaosów oraz radzenia sobie z emocjami. Do tego dochodzi impulsywność. Zaplanowany zdrowy obiad, ale sklep kusi promocją na słodycze. dziesięć w cenie jednego? Take my money! dziesięć batonów miało starczyć na miesiąc, a zniknęły po kilku godzinach. Bo hamulce w mózgu A D H D działają różnie. I ten wstyd, bo przecież to tylko jedzenie. Weź się w garść. To kwestia silnej woli. Nie, to kwestia mózgu, który desperacko szuka sposobów na przetrwanie dnia. Zakupy. Kupię sobie coś fajnego. Scrollujesz, klikasz, czekasz na paczkę. To uczucie, gdy coś zamawiam? Świetne. Gdy przychodzi? Już myślę o następnym. Szafa pełna rzeczy z metkami. Ale jutro znowu będę szukać. dziewięćdziesiąt procent zakupów to rzeczy niepotrzebne. Choć często wmawiasz sobie, że ich potrzebujesz. Praca, czyli uzależnienie w przebraniu sukcesu. Społeczeństwo je nagradza i mało kto dostrzega w niej problem, oprócz najbliższych.
Wow, ale zaangażowanie! Niesamowite ambicje! Nikt nie widzi w tym ucieczki. W pracy wszystko jest jasne. Zadanie, deadline'y, struktura. Natychmiastowa informacja zwrotna. Koniec projektu, pochwała, dopamina. W domu chaos. Niezapłacone rachunki, brudne naczynia, trudne rozmowy. Więc zostajesz dłużej i bardziej w świecie, w którym czujesz, że masz nad nim kontrolę. Jeszcze jeden mail i mija dwanaście godzin. Weekend? Tylko nadrobię zaległości. Urlop? Zerknę na chwilę, co tam się dzieje, żeby nie przysypało mnie za dużo maili, jak wrócę. W tym miejscu również byłem. Byłem znany w pracy jako osoba, która zawsze wyczerpuje limit nadgodzin. Pieniądze, uznanie w zespole, potężna dawka zewnętrznego potwierdzenia własnej wartości, pasmo sukcesów. A w domu? Pustka. Zaniedbany związek, brak czasu dla przyjaciół, ale przynajmniej w pracy wiedziałem, kim jestem. A substancje? Kawa to przecież nie narkotyk. Papierosy pomagają się skupić. Alkohol tylko, żeby się rozluźnić. Jaranie to naturalne, lepsze niż leki. Energetyki? Bez tego zasnę. Od dziecka zauważałem swoje skłonności do uzależnień, więc w pewnym momencie zacząłem świadomie je wybierać. Te mniej szkodliwe, albo nawet takie, które mogły dać mi jakieś korzyści. To nie była dobra droga, bo żadne uzależnienie nie jest dobre, ale w tamtej chwili to były jedyne narzędzia, w jakie byłem wyposażony. Moje zrozumienie tematu pozwalało tylko na to. W każdym razie wiesz, co łączy te wszystkie rzeczy? Zaczynają jako rozwiązanie, jako sposób na radzenie sobie, jako self-care. Nikt nie podejmuje decyzji, że zostanie alkoholikiem. Każdy zaczyna od robienia tego, co pomaga mu funkcjonować. Problem w tym, że mózg A D H D nie umie w umiar. I tu zaczyna się prawdziwy dramat. Więc dlaczego nie potrafimy przestać? Dlaczego tam, gdzie inni mówią dość, my mówimy jeszcze? Zacznijmy od biologii. Nie chcę udawać eksperta w tej dziedzinie, więc podzielę się moim zrozumieniem problemu. Mózg A D H D ma problem z dopaminą. Produkuje jej mniej, szybciej ją zużywa, gorzej ją przyswaja. To jak żyć z wiecznym pragnieniem w świecie pełnym wody, która znika, zanim zdążysz się napić. Kiedy więc znajdujemy coś, co działa, grę, alkohol, jedzenie, cokolwiek, nasz mózg krzyczy: wreszcie, więcej! I nie słucha, gdy mówimy wystarczy, bo dla niego nigdy nie jest dość. On jest dalej spragniony. Do tego dochodzi nasza czasowa ślepota. Konsekwencje to abstrakcja. Kac jutro? Jutro nie istnieje. Długi po zakupach? Problem przyszłego mnie. Liczy się tylko tu i teraz. Ta chwila ulgi. Ten moment, gdy chaos cichnie. Mam za sobą wiele nocy, kiedy mówiłem jeszcze jedna godzina od dwudziestej drugiej, a o szóstej rano dalej grałem. Nie dlatego, że nie wiedziałem, jak jest późno. Wiedziałem, ale każda minuta bez gry była torturą. Potrzebą skonfrontowania się z konsekwencjami, które wolałem odsuwać. Była powrotem do chaosu w głowie i w życiu. Jest jeszcze coś. All or nothing thinking. Czarne albo białe. Zero lub sto. Nie umiemy w trochę. Jeden kieliszek? Nie znam tego konceptu. Albo nie piję wcale, albo piję aż padnę. Bo jeśli już przekraczam granicę, to czemu nie skoczyć przez nią z impetem?
I ta tolerancja. Pierwsza kawa coś dawała, a dziesiąta już nie sprawia żadnego wrażenia. Jedna godzina grania wystarczała. Teraz dziesięć to za mało. Mózg pamięta ten pierwszy raz i każe nam gonić to uczucie, jak szczur wciskający dźwignię po biały proszek. Wiesz, co jest tragiczne? My to widzimy. Wiemy, że nie zachowujemy umiaru. Wiemy, że znowu przesadzimy. Ale ta wiedza, ona nic nie daje, bo w momencie, gdy dopamina spada, gdy chaos wraca, racjonalność idzie w odstawkę. Zostaje tylko potrzeba. Tym razem będzie inaczej. Kłamiemy sami sobie. Ale mózg A D H D nie zmienia się pod wpływem obietnicy. On dalej będzie chciał więcej. Zawsze więcej. A obietnice? Z czasem coraz łatwiej będzie je łamać. Okej, więc jak rozpoznać moment, w którym przekraczamy granicę? Kiedy to przestaje być już zdrowe? Gdzieś między lubię grać, a nie potrafię przestać. Wtedy, gdy hobby staje się więzieniem. Między jedną butelką, żeby się zrelaksować, a kolejną, żeby funkcjonować. Pierwsza flaga. Ukrywanie. Kłamiesz, ile czasu spędzasz na danej czynności. Minimalizujesz. Tylko chwilę pograłem. Chwila, która trwała osiem godzin. Albo chowasz butelki, kasujesz historię zakupów, grasz, gdy wszyscy śpią. Jeśli musisz ukrywać, już wiesz. Druga flaga. Rezygnacja z innych przyjemności. Kiedyś było hobby, przyjaciele, plany. Teraz tylko to jedno. Gra ważniejsza niż spotkanie. Picie ważniejsze niż trening. Scrollowanie ważniejsze niż sen. Gdy jedno zachowanie wypiera wszystko inne, to sygnał. Przy jedzeniu jest to subtelniejsze. Rezygnujesz ze spotkań, bo nie pasuje mi restauracja. Tak naprawdę boisz się, że stracisz kontrolę. Albo wstydzisz się jeść przy innych. Unikasz sytuacji, w których nie masz pełni władzy nad jedzeniem. Trzecia flaga. Próby kontroli, które nie działają. Od jutra gram tylko godzinę. Ten tydzień bez alkoholu. Ostatnie zakupy w miesiącu. I co? I nic. Łamiesz własne zasady. Raz, drugi, dziesiąty. Aż przestajesz próbować. Z jedzeniem to wieczny cykl. Od poniedziałku dieta. Poniedziałek. Wtorkowe popołudnie, panika, poczucie porażki. Zjadłem jedno ciastko, więc dziś to już nieważne. I zaczynasz od nowa. Następny poniedziałek, następna porażka. Pamiętam, jak sam sobie mówiłem, dziś nie gram. O dwudziestej trzeciej siedziałem przed kompem, tłumacząc sobie, że przecież już jest prawie jutro. Gimnastyka mentalna na olimpijskim poziomie. Czwarta flaga. Konsekwencje, które ignorujesz. Kłótnie z bliskimi? Nie rozumieją. Problemy w pracy? Szef się czepia. Długi? Jakoś się uda. Zdrowie? Badania krwi złe? To genetyka, ogarnę jak będzie spokojniej. Brak energii? Wszyscy są zmęczeni. Przy pracy podobnie. Rodzina nie rozumie moich ambicji. Partner jest zazdrosny o mój sukces. Wszystko tylko nieprawda. Uciekasz. Zawsze znajdziesz wymówkę. Zawsze to nie twoja wina.
Piąta, może najważniejsza flaga. Uczucie pustki bez tego. Nie chodzi o to, że to lubisz. Chodzi o to, że bez tego nie funkcjonujesz. Bez gry czy butelki agresja. Bez zakupów smutek nie do zniesienia. To już nie przyjemność, to konieczność. Pusta lodówka wywołuje panikę. Nawet jak nie czujesz głodu, musisz mieć zapas. Na wszelki wypadek. Bo w razie czego pomoże ci zagłuszyć emocje, z którymi inaczej nie potrafisz sobie radzić. Praca? Weekend bez maila? Tortury. Urlop to koszmar. Bo kim jesteś bez swojej pracy? I ostatnia, szósta flaga. Myślisz o tym non-stop. Siedzisz w pracy, myślisz, kiedy zagrasz. Jesteś z rodziną, planujesz, kiedy wypijesz. Budzisz się i pierwsze co? Sprawdzasz social media. Twój umysł jest okupowany. Nie ma miejsca na nic innego. Brzmi znajomo? To nie ocena, to checklista. Bo pierwszym krokiem jest przyznać się przed sobą. Tak, przekroczyłem, przekroczyłam granicę. To nie słabość. Masz mózg, który nie umie powiedzieć stop i musisz to zaakceptować, ale musisz również to zobaczyć. Więc co teraz? Jak wyjść z pułapki, w którą wpadliśmy, szukając ulgi? Pierwsza prawda, która boli. Nie ma magicznego rozwiązania. Wiem, fajnie by było usłyszeć, że jest ten jeden trik, który wszystko naprawi. Nie ma, ale jest coś lepszego. Są rzeczy, które faktycznie pomagają. Tyle, że wymagają czasu, cierpliwości i akceptacji, że twój mózg działa inaczej. Zacznijmy od tego, co nie działa. Po prostu przestań. Super rada, dzięki. Czemu nie wpadłem na to wcześniej? Miej silną wolę. Moja wola jest silna, to hamulce są zepsute. Zastąp złe nawyki dobrymi. To nie działa na pstryknięcie palcami. Co zadziała? Najpierw diagnoza i leczenie A D H D. Praca z dobrym terapeutą będzie dla wielu kluczem, bo problemy siedzą głębiej, niż nam się często wydaje. I wiem, kontrowersyjne, ale leki dla niektórych to game changer. Gdy mózg dostaje to, czego potrzebuje, przestaje desperacko szukać tego w butelce, grze albo i w lodówce. Nie dla wszystkich, nie zawsze, ale warto spróbować. Drugie. Zastępowanie, ale mądre. Nie chodzi o zamianę jednego uzależnienia na drugie. Chodzi o znalezienie zdrowych źródeł dopaminy. Sport? Świetnie, ale z umiarem. Hobby? Super, ale nie szesnaście godzin dziennie. Buduj arsenał różnych sposobów, nie jeden. Sam znalazłem ulgę w strukturze. Brzmi nudno? Dla mózgu A D H D struktura to bezpieczeństwo. Rutyny, plany, systemy. Nieperfekcyjne, elastyczne. Gdy wiem, co robić, nie muszę uciekać w chaos. Trzecie. Wsparcie. I nie mówię o grupach, gdzie wszyscy opowiadają, jak jest źle. Mówię o ludziach, którzy rozumieją, którzy nie oceniają, gdy znowu się potkniesz, którzy przypomną ci, że warto próbować. Partner, przyjaciel, terapeuta, który zna A D H D.
Czwarte. Uczenie się własnych triggerów. Co cię popycha w stronę uzależnienia? Nuda? Planuj dzień. Stres? Ucz się innych sposobów radzenia. Samotność? Buduj połączenia, zanim będziesz ich potrzebować. Zapobieganie działa lepiej niż gaszenie pożaru. Piąte. Projektuj otoczenie, w którym trudniej będzie się potknąć. Czyli na przykład zlikwiduj szafkę ze słodyczami na czarną godzinę. Nie przebywaj w miejscach, gdzie twoja siła woli będzie testowana. I pamiętaj też o tym, że wieczorami jesteśmy najsłabsi. To bardzo ważne, bo wtedy popełniamy najwięcej błędów. I najważniejsze, wybaczanie sobie. Będziesz się potykać. Będziesz mieć gorsze dni, może nawet tygodnie. To nie porażka, to część procesu. Mózg A D H D nie zmieni się z dnia na dzień, ale każdy dzień bez uzależnienia to zwycięstwo, nawet jeśli nie jest idealny. Pamiętaj, nie walczysz ze słabą wolą, walczysz z biologią. To nie jest uczciwa walka, ale z odpowiednimi narzędziami, wsparciem i cierpliwością da się wygrać. Nie raz na zawsze, ale dzień po dniu. Jak wygląda życie, gdy znajdziesz równowagę? Spoiler, nie jak w reklamach. Nie staniesz się nagle super produktywny. Chaos w głowie nie zniknie, ale, ale przestaniesz uciekać. Nauczysz się żyć z chaosem bez potrzeby zagłuszania go czymkolwiek. To jak nauczyć się pływać, zamiast próbować opróżnić ocean. Czy zawsze będziesz w grupie ryzyka? Tak. Przykro mi, ale tak. Mózg A D H D zawsze będzie szukał dopaminy. Zawsze będzie kusić tylko raz. Ale nauczysz się rozpoznawać ten głos i będziesz mieć wybór, czy go posłuchać. Moje życie teraz? Dalej mam swoje demony, ale mnie nie kontrolują. Dalej piję kawę, ale nie dziesięć dziennie. Dalej mam dni, gdy chcę wszystko rzucić i wrócić do starych nawyków, ale z odpowiednimi narzędziami jest o wiele łatwiej przetrwać. Największa zmiana? Przestałem się wstydzić. Przestałem udawać, że mam wszystko pod kontrolą. Jestem ze sobą szczery. Mam A D H D, mam skłonności do uzależnień, potrzebuję pomocy. I wiesz co? Świat się nie zawalił. Wręcz przeciwnie. Znalazłem ludzi, którzy mówią ja też, którzy rozumieją, którzy nie oceniają, gdy mówię dziś było ciężko. To warte więcej niż wszystkie substancje świata. I jeszcze jedno. Znalazłem inne sposoby na radzenie sobie. Medytacja? Kiedyś bym się śmiał. Teraz dziesięć minut dziennie ratuje mnie przed chaosem. Terapia? Po co? Sam sobie poradzę. Teraz wiem, że mam ograniczenia, gdy patrzę na siebie wyłącznie przez pryzmat swoich doświadczeń. Sport? Nie trzy godziny dziennie obsesyjnie, tylko trzydzieści sześćdziesiąt minut, żeby głowa odpoczęła i nie szukała stresu tam, gdzie go nie ma. Życie z A D H D bez uzależnień to nie bajka. To ciężka praca, codzienna. Ale wiesz co? Warto, bo w końcu żyjesz naprawdę. Nie przez mgłę alkoholu czy oślepienie achievementów z gier. Ostro, wyraźnie, czasem boleśnie, ale prawdziwie. Cieszę się, że mogliśmy sobie dziś o tym porozmawiać. Bo jeśli nasza rozmowa dalej się toczy, to pewnie coś z tego, co mówiłem, zabrzmiało znajomo. Może siedzisz teraz z tym uczuciem, o cholera, to o mnie. I wiesz co? To dobrze, bo nazwanie problemu to pierwszy krok. Nie ostatni, nie najważniejszy, ale konieczny. Dopóki udajesz, że wszystko jest okej, nic się nie zmieni. Nie musisz robić wszystkiego naraz, nie musisz rzucać wszystkiego od jutra, ale może, może czas przyznać przed sobą, że potrzebujesz pomocy, że w pojedynkę nie dasz rady, że twój mózg potrzebuje wsparcia. Mam prośbę, napisz coś w komentarzu, nieważne co, może swoją historię, może tylko widzę się w tym filmie, może pytanie. Budujemy społeczność, która się wspiera i nie ocenia, która rozumie, że A D H D to nie wymówka, to wyzwanie. I jeśli wahasz się, czy szukać pomocy, przestań się wahać. Psychiatra, psycholog, grupa wsparcia, cokolwiek. Ale nie czekaj, aż będzie odpowiedni moment. Przy A D H D odpowiedni moment to teraz. Zawsze teraz. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich rozmów. Trudnych, niewygodnych, ale potrzebnych. Bo za długo udajemy, że A D H D to tylko problemy z koncentracją. To znacznie, znacznie więcej. I pamiętaj, nie jesteś zepsuty, nie jesteś słaby. Masz mózg, który działa inaczej, który czasem prowadzi cię w ciemne miejsca, szukając światła. Ale da się z tego wyjść. Nie idealnie, nie raz na zawsze, krok po kroku. Trzymaj się, myśliwy. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. I następnym razem, gdy poczujesz, że wpadasz z powrotem w pułapkę, wróć do tego filmu. Przypomnij sobie, że ktoś przez to przeszedł i wyszedł. Niedoskonale, ale wyszedł. Do zobaczenia w następnym filmie i powodzenia w twojej walce.